Ej, Moomba i Niku! Ha! Moomba i Niku, chodźcie dziś z nami, nowe przygody, dzień podniósł uśmiechami.
Moomba, różowy dinozaur w niebieskiej kurtce, a Niku, szczeniak w fioletowym stroju, przybyli do Patagonii dzikiej i wspaniałej, aby odkrywać lodowce i lodowate ziemie. Z wieżowymi górami i szerokimi jeziorami Moomba i Niku są gotowi do jazdy. Od wędrujących pingwinów do dzikich pum, w Patagonii znajdą swój dom. Moomba i Niku, odkrywajmy cały dzień. W Patagonii będziemy wędrować i bawić się. Od lodowców do stepów, tak dzikich i wspaniałych, w Patagonii odkryjemy ten kraj. Od klifów nad morzem do pagórkowatych wzgórz, Moomba i Niku wybierają się na spacer z magelańskimi pingwinami, fokami na każdym kroku. W Patagonii jest o wiele więcej. Od wysokich szczytów do plaży pingwinów, Moomba i Niku są nieosiągalni. Z australijskimi papugami, które unoszą się wysoko, w Patagonii dotkną nieba. Moomba i Niku, odkrywajmy cały dzień. W Patagonii będziemy wędrować i bawić się. Od lodowców do stepów, tak dzikich i wspaniałych, w Patagonii odkryjemy ten kraj. Od zamarzniętych lodowców do przejrzystych jezior, Moomba i Niku znajdą przygodę blisko. Ze świeżym górskim powietrzem i dzikim wołaniem w Patagonii będą stanąć wysoko. Moomba i Niku, serca pełne radości, w Patagonii nie mają strachu. Od pum do pingwinów z tak jasnym niebem, ich patagońska przygoda wydaje się być właściwa. Lajkuj, udostępnij, zasubskrybuj nas. Moomba i Niku zawsze pełen gaz. Razem odkryjemy, razem będziemy grać. Magii nie przegap, wystarczy kliknąć raz.